Biofilia, czyli skłonność człowieka do zbliżania się do natury, ma coraz więcej zwolenników. Przecież obserwowanie przyrody uspokaja, prawda? Wypadałoby więc się jakoś odwdzięczyć i na przykład będąc nad wodą poratować kaczuszkę kawałkiem chleba. W końcu gdy nadchodzi zima, to na pewno bidula nie ma czego do dzioba włożyć. Stop! I choć tyle się mówi o tym, żeby nie dokarmiać ptaków chlebem, że są inne sposoby, to i tak zawsze znajdzie się jakiś mędrzec, który wie lepiej. Zastanówmy się więc, co z tym chlebem jest nie tak. Czy to zwykła krucjata antypiekarnicza, czy może faktycznie stoją za tym jakieś argumenty poparte rozsądkiem. W końcu przecież w pomaganiu chodzi o to, żeby pomóc, prawda? Zacznijmy od kwestii podstawowej. Co się stanie z kaczką, gdy uraczy się rzuconym przez nas kawałkiem chlebka? Czy umrze? Czy będzie cierpieć katusze?
Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie.
Po prostu, co robi chleb z kaczką? Możemy uspokoić emocje. Nie jest tak, że jak kaczka przełknie kromkę chleba, to jednocześnie ostatnie ziarenka piasku przesypią się w jej klepsydrze życia. Chleb sam w sobie jest pokarmem dosyć ubogim w składniki odżywcze, a typowa dieta kaczek jest całkiem różnorodna. Jako że kaczki są generalnie wszystkożerne, to chętnie sięgają po to, co mają dostępne pod ręką, no tudzież pod skrzydłem. A tam jest w czym zakosztować. Kaczki żywią się roślinnością porastającą wody, nasionami zbóż, owadami, ślimakami i płazami, a nawet skorupiakami. Kaczka, jak wiele innych organizmów, potrzebuje różnorodnej diety bogatej w mikro i makroelementy. A tymczasem u kaczki rodem z dwudziestego pierwszego wieku, zwłaszcza tej żyjącej wokół miejskich akwenów, chleb niemal stał się standardem. I jako że ptaki te mają stosunkowo niewielkie żołądki, to nie są w stanie w siebie wiele wcisnąć. Jedzą częściej, ale mniejszymi porcjami. Przez to, najprościej mówiąc, jak kaczki zjedzą chleb, to nie są w stanie przyjąć już innego pokarmu. Coś za coś. Łatwo zdobyty pokarm kosztem diety bogatej we wszystkie niezbędne wartości odżywcze. A nie trudno sobie wyobrazić, że kaczka będzie wolała złapać trochę chleba rzuconego przez dobrodusznego przechodnia, niż polować na wartościowszy pokarm, ale o który się trzeba postarać. Zresztą my ludzie dobrze to znamy, prawda? Kto by się tam cyrtolił z przygotowaniem lasagne, kiedy można gotową kupić w dyskoncie.
Naukowcy twierdzą jednak, że nie zawsze jedyną szkodą dla ptactwa wodnego zapychającego się chlebem jest uboga dieta. Sugerują oni, że u młodych ptaków niedożywienie może prowadzić do powstawania anielskich skrzydeł. Brzmi wzniośle, ale jest dokładnie przeciwnie. Anielskie skrzydła u ptaków to deformacja polegająca na tym, że skrzydła wystają wzdłuż ciała zamiast się składać, a to uniemożliwia im latanie. Zdaniem ekspertów dzieje się tak w wyniku nadmiaru węglowodanów, a tych w chlebie nie braknie, oraz przez niedobór witamin D i E oraz manganu. Anielskie skrzydło to jednak nie jedyne zagrożenie, bo w kolejce czekają również inne choroby. Wymienić tu trzeba choćby kwasicę, choroby nerek, odwodnienie i choroby układu pokarmowego. A jeżeli do tego dołożymy problemy, jakie może wywołać spleśniały chleb, to będziemy mieli przegląd chorób niemal jak z oddziału geriatrycznego. Jak widać, nie jest lekko żyć o samym chlebie i wodzie. Ale, ale, w przypadku dokarmiania ptactwa choroby odchlebowe, jak pozwoliłem je sobie skategoryzować, są problemem najoczywistszym, ale nie jedynym. Pójdźmy dalej, żeby objąć zagadnienie szerszym spojrzeniem. Łatwość w zdobywaniu pokarmu generuje inny kłopot. Im łatwiej napchać sobie żołądek, tym więcej znajdzie się amatorów pieczywka. A to pociąga za sobą kolejne konsekwencje. Ptaki stopniowo tracą zdolność i chęć do polowania kosztem darmowej wyżerki. Przez to zapamiętują i uzależniają się od miejsca, gdzie ludzie rzucają im darmowe żarełko. I w tych miejscach z kolei dochodzi do przeludnienia, a może bardziej przeptactwienia? No tak czy owak, rywalizacja staje się bardziej zacięta, zbyt zacięta. Zwierzęta stają się agresywne i zestresowane, a to niesie dalsze konsekwencje. Przyzwyczajenie drugą naturą gęsi gęgawy, więc oczekując na niezawodne dostawy pokarmu, mogą opóźniać swoją migrację do tych tak zwanych ciepłych krajów, aż, aż będzie już za późno. I wówczas zima zaskoczy gęgawy tak samo jak drogowców. Przewracające się kostki domina popychają kolejne kostki, więc poznajmy kolejne konsekwencje. Wspomniałem, że zwierzęta tracą umiejętności oraz poczucie sensu, jeśli chodzi o podejście do polowania. Niektórzy naukowcy idą z tą myślą dużo dalej. Brak konieczności starania się o pokarm sprawia, że kaczki przestają uczyć swojego potomstwa, jak zdobywać pożywnego ślimaczka. Ręka rzucająca chleb staje się karmicielem, więc kaczki przestają się bać ludzi. Wszak większa brawura może się opłacić. Kaczki stają się często nawet agresywniejsze. Ba, domagają się dodatkowych porcji. A gdy nadejdzie zima i ludzie pochowają się w domach, to ręka podająca chleb również zniknie. Ale kaczy apetyt wcale. Ale jak polować, to nikt nie przekazał. I wtedy okaże się, że jednak za młodu trzeba się było uczyć.
Konsekwencji wynikających z dokarmiania ptactwa jest jednak od groma i niektóre wykraczają poza ptasią faunę. Może się na przykład zdarzyć, że chętnych do karmienia chlebkiem będzie więcej niż głodnego ptactwa i wtedy chleb zaczyna zalegać w akwenach. Poza ptakami jednak znajdą się i inni amatorzy darmowego jedzonka, jak choćby szczury. Oj tak, szczur jest komandosem przetrwania i zawsze znajdzie sposób, żeby wrzucić sobie coś na ruszt. Ponadto nadmiar składników odżywczych, na przykład w jeziorze, ułatwia zakwit glonów, a te pobierają z wody tlen, tym samym tworząc warunki, które zabijają organizmy naturalnie tam żyjące. A to prowadzi do zubożenia życia w akwenie wodnym. Okej, to w generalnym rozrachunku chleb kaczce solą w oku, barwnie to ujmując. Szkodzi przez zubożenie diety, może powodować choroby ptactwa, zmienia naturalne zwierzęce instynkty oraz zachowanie, a także wpływa na pogorszenie jakości wód. To co w takim razie? Nic nie robić? A może jest jakiś złoty środek? A i owszem, po pierwsze zachowaj umiar. Jak już koniecznie chcesz rzucić łabędziowi coś do jedzenia, to znajdź mało popularny akwen. Zapomnij też całkowicie o chlebie. Zamiast tego rozrzuć trochę ziaren zbóż, ryżu czy płatków owsianych. Kukurydza też będzie w porządku, ale koniecznie upewnij się, czy nie są sztucznie solone. Wówczas lepiej podaruj sobie dobroć, bo taka dobroć to nie dobroć. Primum non nocere. A my? Mam nadzieję, że słyszymy się za dwa tygodnie przy okazji kolejnego odcinka. Dzięki za Twoją uwagę i standardowo życzę przyjemności.